Hejka, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w tych przepięknych <laughs> wieczornych okolicznościach przyrody. Słuchajcie, troszkę się ociepliło, jest parę dni ciepło, drogi obeschły, a zapowiadają mróz, także postanowiłem umyć autko, żeby chociaż przez tam dwa kolejne dni było w miarę czyste. A przy okazji wrócimy do tematu letniego. Otóż, jak wiecie, przy moich zużytych tutaj tych tylnych klockach i tarczach strasznie miałem zabrudzone te felgi. Zresztą zobaczcie sami, jak to się wszystko zaczęło, jakie były próby tego do mycia. Przenosimy się do marca tamtego roku. Także wy tam oglądajcie, a ja w tym czasie ogarniam tutaj myję brykę. A zobaczcie te, co były. Ciekawe, czy się domyje. Najgorsza była ta. To jest ta tylnia z tą tarczą zjechaną porządnie. Trzeba by je przemyć na zimę. No, tutaj zeszło w miarę pięknie. Zobaczymy, jak pójdzie z tamtą najgorszą. Tak to wygląda. Zobaczcie, moi drodzy. Naprawdę wyszło ładnie. Ale zobaczcie. Pięknie. Ale ta, co była z tą zjechaną tarczą, niestety, chodźcie do słońca. Widzicie? Zostało tego mnóstwo. O ile od przodu zeszło, tak tutaj ten osad został. Po prostu trzeba będzie poświęcić na to więcej uwagi. A czas na tą uwagę i dopieszczenie tej felgi pojawił się już jesienią, pod koniec października, przy zmianie kół letnich znowu na te zimowe. I wtedy się przyłożyłem, zresztą zobaczcie, jak to leciało dalej. Tylko oglądajcie szybko, bo ja już tutaj kończę. Jeszcze nabłyszczanie i spadam. Nie będę tutaj na was czekał. Ruchy, ruchy tam.
Przy okazji wymiany już felg na zimowe, znaczy nie tyle felg, co całych kół na zimowe. Słuchajcie, podchodzę drugi raz do tego tematu walki z tym tutaj nalotem rdzawym, widzicie? To jest, jak wiecie, pozostałość po moich zjechanych wtedy klockach do zera. I zobaczcie, jak się koło kręciło tak, ten syf osadzał się na tych krawędziach, tylko na tych, bo spójrzcie, patrząc, widzicie, tutaj już doczyściłem. Sukces, dlatego zaraz wam pokażę czym i tak dalej. I zobaczcie, osadzało się tylko na tych, no wiadomo, jak się koło kręci, to łapało, a od drugiej strony jest po prostu czyściutko. Także widzicie, ta druga część, jakby która była schowana, jest czyściutka. W tamtym roku, jak przerzucałem właśnie koła całe, zacząłem to trochę jeszcze, no ale efektu nie było większego. To jest taki, no okropnie to wygląda, widzicie? Każda ma taki nalot. Tutaj już cudem mi się teraz udało to ruszyć, ładnie poschodziło. Myślałem, że nic z tego nie będzie, bo już kombinowałem podjechać na myjkę, czy tutaj do brata na Karchera zobaczyć, ale szczęśliwie specyfik pewien to ruszył. Psikam to jeszcze raz i zobaczycie, jak to schodzi. I tą szorstką jakby stroną, zobaczcie, powoli jak będziecie to skrobać, widzicie? To się rozmazuje. Puszcza, widzicie? Puszcza. Szczęśliwie, o. A myślałem, że już tego nie ruszę, a fajnie to nawet idzie. Podjedźmy dalej. Idzie. Także no myślę, że się z tym uporam. Schodzi fajnie. Słuchajcie, oblecę całą felgę i pokażę wam efekt końcowy. No i pokażę ten preparat, bo chyba warty jest tutaj przedstawienia, skoro dał radę. Co dziwne, Na jesieni jak zmieniałem te koła, też robiłem tym preparatem, ale wiecie, ale wtedy ja tylko przeleciałem jakby tą częścią w ten sposób. Chciałem tylko jakby tak jakby przetrzeć, zetrzeć, za delikatnie to było, a to trzeba, jak sami widzicie, jakby zeskrobać, poruszyć czymś bardziej szorstkim. Niestety żona nie chciała mi zmywaku dać. Ostatni się został. Dobra, ja działam dalej, zaraz zobaczymy jaki efekt. Dobra, słuchajcie, mamy to skończone. Wyszło w miarę fajnie. Opłuczmy. Skończył mi się ten specyfik, więc gdzieś tam jeszcze można byłoby na pewno dotrzeć. Ale to już zejdzie przy kolejnym myciu. Zobaczcie te części, co wam mówiłem. Te, co łapały, widzicie? Wszystkie ładnie poschodziły. Naprawdę jest ok. Zobaczcie w porównaniu do tych, no jest spoko. Żeby nie było, że zmieniłem, załóżmy, po prostu felgę na którejś stronie, to przelecimy szybko. Porównacie sobie, zobaczycie, jak to wygląda z pozostałymi. Zobaczcie przód. O, tutaj mały myje razem ze mną. Drugi przód. No i tylnia z drugiej strony, także jest spoko. Dobra, jestem zadowolony, że to zeszło. A słuchajcie, no czego użyłem? Tego, no powiem wam. Moje auto felgi. Moje auto felgi. Uważajcie, bo jest strasznie taki drażliwy zapach i pewnie dlatego to działa dobrze. Spójrzcie na wodę. Jaki syf z tego się zrobił, no ale działa. A oczywiście to nie jest reklama, tylko prezentacja produktu. Ja nie mam nic za reklamy. Żeby mieć za reklamy, trzeba spełniać parę czynników, między innymi mieć 1000 subskrybentów, a jak wiecie, trochę mi brakuje. Dlatego wszyscy producenci <laughs> środków i produktów, które tam zaprezentuję, proszę się do mnie zgłaszać, przysyłać te produkty, żeby mógł jakiś konkurs dla widzów zrobić i rozdać. Dobra, także polecam, jakby ktoś chciał. No daję radę. A i wiecie co, zobaczcie. Ja to jechałem tą częścią taką. Ona już się prawie starła do gładkiego. To były takie fajne chropowate, ale to się, wiecie, porozmiękczało, pościerało. Więc najlepsza byłaby jakaś gąbeczka taka, czy kuchenny ten zmywaczek.
Coś trochę bardziej szorstkiego, agresywnego niż te frędzelki. Wtedy będzie to ładnie szło. Także sukces. I jak widzicie, efekt wow utrzymuje się do dzisiaj. Dobra, moi drodzy, ogarnąłem to auto. Ach, tam laleczka, zobaczcie. Koroneczki się pięknie prezentują. Pyknę wam tu. Wszystko działa. Super, super to wygląda. Bardzo mi się podoba. Z tych kierunków jestem zadowolony. W tym świetle to nie widać praktycznie. Bardzo rzadko korzystam z myjni ogólnie, a jak już, to staram się znaleźć takie, wiecie, z tą szczotką, ponieważ uważam, że psikanie takim pistolecikiem samym to jest mało skutecznie. Ten osad jednak trzeba ruszyć mechanicznie, jak się tego nie zrobi, to jest takie mycie, to jest, według mnie to jest po prostu spłukiwanie auta. Dobra, obchodzimy, rzucamy wycieraczki, będziemy lecieć. Jeszcze taka rzecz, wiecie co? Z tyłu te żarówki, co wam mówiłem, że gasły mi dwukrotnie. Później kolejnego dnia już było dobrze. I potem kolejnego i kolejnego też już było dobrze, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Poczekamy jeszcze na dni jakieś takie może wilgotne, może to ma jakiś związek z tym wszystkim, zobaczymy. Na razie jest ok, będę was na bieżąco <laughs> informował w tej sprawie. No to i tyle. Kończę, kończę i lecę. Pięknie wygląda. Pięknie. Jutro na imprezkę się wybieram na weekend, na działeczkę. Do brata świętować. A póki co trzymajcie się, miłej nocy. Ja też lecę jeszcze montować dla was ten filmik. Specjalnie dla was. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do najbliższego. Hej, cześć!
A zabawa dalej trwa. Zespół śpiewa na 102. Baw się z nami ile tchu i za tydzień wracaj tu.